Pomyślałam sobie, że mogłabym być bardziej youtuberem z tym, co tutaj mówię, albo o tym, w jaki sposób tutaj o tym mówię, niż bardziej podcast, bo podcast kojarzy mi się z takim ułożonym tematem i przygotowanym dużo wcześniej, ale trudno. Nie chce mi się w żaden sposób nagrywać ani nic takiego. Jeszcze wideo i zadbać o to. W każdym razie wkurwiają mnie te billboardy mamo, tato, kochajcie się. Albo na odwrót, kochajcie się mamo i tato. Wkurwia mnie to, bo myślę, że to nie są, wiem, że to nie są słowa dziecka, którego rodzice faktycznie mają jakiś problem. I jest coś bardzo mocno nie tak między nimi, bo dziecko to wszystko czuje i dziecko raczej by chciało, żeby w pewnym momencie dochodzi do momentu, <laughs> w pewnym momencie dochodzi do momentu tak dokładnie, kiedy po prostu ma się tego dosyć i mimo wszystko, kiedy chce się, żeby rodzice się pogodzili, ale po prostu się czasami nie da. Jeżeli sytuacja trwa wiele, wiele lat, to po prostu chce się, żeby rodzice się rozeszli. I to już jest naprawdę bardzo przykry moment, kiedy dziecko samo tego chce. Ale to jest bardzo możliwe i bardzo realne. I myślę, że nie jedna osoba by się ze mną zgodziła. Gorzej, może też dojść do gorszego momentu, kiedy faktycznie któregoś z rodziców zaczyna się po prostu mniej lub bardziej nie lubić, a przynajmniej nie lubić tej sytuacji, w której się on znajduje, albo który tworzy tę całą atmosferę, bo jako rodzica można go kochać, a jednak sprawia on jako człowiek, że czujemy się po prostu źle we własnym domu. I w momencie, kiedy wszędzie są porozwieszane te billboardy, ja w tej chwili się czuję cholernie osaczona, bo tego jest za dużo i chciałabym to zignorować i tego nie widzieć, ale z drugiej strony nie da się i myślę, że to już nie jest moment, kiedy ja bym mogła udawać, że tego nie widzę. Po prostu już nie. To już nie są tylko plakaty z płodami, czy raczej dziećmi, bo to też w sumie ciekawe. Raz mi przeszło przez myśl, że to się wydaje tak, jakby to miało być jakaś rzeź niemowlaków. Że dokładnie jest już dziecko w pełni wykształcone i rozwinięte i takie dziecko będzie podlegało aborcji. Nie, <laughs> w przypadku aborcji jest mowa o płodzie. Co więcej, teraz sobie doszły plakaty i w ogóle na moim ulubionym przystanku tramwajowym jest plakat, że masz tylko tam nóżki pokazane i mam 11 tygodni. Fajnie. Tylko że w momencie, kiedy mówimy o aborcji, na przykład kiedy płód jest uszkodzony, to sorry, ale widok samych nóżek nie robi wszystkiego, bo powyżej albo, tak wiecie, powyżej tych nóżek może być jakaś mega deformacja. Albo może nie być ona widoczna, a jednocześnie może być ona wykryta. No i co wtedy? Jakby zadają same nóżki. I o chuj chodzi. I tego jest kurwa za dużo, bo to jest czyjeś zdanie, które jest wszędzie, wszędzie jest wyświetlone. Wszędzie, wszędzie musisz widzieć czyjeś zdanie, które mówi, że jest najracniejsze.
I tego też mam dosyć. <clears throat> I za chwilę będzie tak, że na każdym billboardzie, na każdej reklamie takiej będzie pokazane, będzie coś namalowane sprayem, co będzie kontrą. Ale czy o to też chodzi? Bo po prostu widać to, że w tym momencie kłócą się dwie bardzo skrajne o siebie strony. I to jest cholernie nieprzyjemne, bo wiadomo, że coś takiego po prostu nie wyjdzie. Że nie ma czegoś takiego, że któraś z tych stron wygra i dalsze losy się potoczą po jej myśli. Bo jakkolwiek by się to wydarzyło, odbędzie się to za szkodą dla tej drugiej strony. Jeżeli wygra prawa strona, to lewa strona dostanie cholernie po tyłku. A w momencie, jeżeli wygra lewa strona, no to prawa będzie się czuła totalnie pominięta i niezrozumiana. Więc ktokolwiek nie wygra, żeby to miało jakiś sens dalej, to lepiej, żeby ta strona próbowała dojść do wspólnego porozumienia, wyciągnięcia jakiegoś wniosku i znalezienia jakiejś drogi środka, nie? No, tylko że teraz widzę jedną wielką szarpaninę i to jest męczące, jest przykre strasznie. No i czuję się po prostu osaczona, bo na głupi tramwaj, którym lubię zresztą jeździć, muszę iść i widzieć te durne plakaty, które mi przypominają o czyjejś racji cały czas, z którą się zresztą nie zgadzam i jasne, mamy do tego prawo, ale mam chyba też prawo czuć się swobodnie, a to jest tak, jakby ktoś cały czas za tobą chodził i mówił tobie, że coś tam, aborcja do 11 tygodnia życia, to już jest dziecko i tak dalej, i tak dalej, i że robisz coś złego, że zabijasz to dziecko. Co mają sobie pomyśleć osoby, które przechodziły aborcję i może jej wcale nie chciały, a było to konieczne, bo inaczej nosiłyby martwy płód w sobie albo wiedziałyby, że przez 9 miesięcy będą nosić w sobie dziecko, a ono ostatecznie i tak na końcu umrze. Albo były kobiety, które zostały zgwałcone i zaszły w wyniku tego w ciążę i wykonały aborcję albo nie. No ale kurwa, chodzi o empatię. I bezstrasznie denerwuje mnie to, że osoby, które opowiadają się za zakazem aborcji, w ogóle nie mówią o tych właśnie przypadkach, które jakby wymagają i o tych sytuacjach, które tego wymagają, które wymagają tej aborcji. Albo po prostu kobiety by chciały w danych przypadkach ją wykonać. I nie biorą tego w ogóle pod uwagę. Więc dla mnie to jest taka rozmowa, takie cały czas pomijasz clue tematu. To jest totalnie bez sensu i to niczego nie prowadzi. <clears throat> Zaczyna też do mnie powoli coraz bardziej docierać, że no właśnie, dzisiaj też usłyszałam takie zdanie, że coraz więcej się mówi o, że wiadomości nie polegają na przekazywaniu informacji, tylko na przekazywaniu opinii o jakichś informacjach. I to też jest słabe. I no właśnie coraz bardziej do mnie zaczyna docierać, że na dobrą sprawę mogę zobaczyć dwie bardzo skrajne strony i nic pośrodku.
I na ten moment po prostu nie widzę jakiejś nadziei i to też przytłacza bardzo mocno. I coś takiego, to co teraz mówię, mogłabym nagrać w formie wideo, bo to chyba by całkiem pasowało, ale tego nie zrobię. Ale jeżeli chcecie, to na YouTubie też to jest dostępny podcast, także śmiało, nie ma problemu, wszystko tam jest. Tutaj nie ma większego wniosku, po prostu jak jest, każdy widzi, a ja po prostu tego mam powoli coraz bardziej dosyć. Coraz bardziej jest to po prostu męczące i trudniejsze do pominięcia, żeby sobie to przemilczeć, albo po prostu, żeby udawać, że tego nie ma, albo wybrać sobie jakiś inny punkt gdzieś w przestrzeni i się na niego gapić, byleby tylko uniknąć widoku tych durnych billboardów. Tak więc mogę Wam w sumie życzyć, żeby w Waszej przestrzeni było ich jak najmniej, żebyście mogli się cieszyć widokiem czegokolwiek innego, jakiegoś budynku, bo budynki są ładne i mają swój urok. A w momencie, kiedy masz nasrane w jednym miejscu 5 plakatów, powiedzmy, z właśnie jakimś macicą w kształcie serca, <laughs> Boże, i dzieckiem, które w nim jest, no to przykro mi, oby tego było jak najmniej. Bo <clears throat> myślę, że ta cała kampania, bo to raczej jest jaka kampania, do niczego specjalnie nie doprowadzi i niczego za bardzo nie zmieni. I myślę, że właśnie największą rolą, jaką ona pełni i taką główną, najistotniejszą jest to, że ona po prostu wkurwia i stresuje. I sprawia taką presję trochę kładzie niefajną. Właśnie tego oddechu na karku cały czas, na każdym kroku. Tak. Więc to by było na tyle. Przyjemnie mi jest się tak tym tutaj dzielić. Całkiem. Do usłyszenia następnym razem.